Dzień dobry. Dawno nie było żadnego vloga, ale lubię konkrety, więc nagrywam je, jak coś konkretnego leży na stole. Teraz są już pewne konkrety, więc uznałem, że warto opowiedzieć Wam o tym, co lubicie najbardziej, czyli gdzie w tym roku zobaczymy eliminację europejskich pucharów. Otóż pierwsza dobra informacja wydaje mi się taka, że wszystkie mecze polskich klubów, i to już od pierwszej rundy, zobaczymy w telewizji. A to dlatego, że nadawcy w tym roku wyjątkowo szybko rzucili się na rynek, wyjątkowo szybko nastąpiły te kontakty między telewizjami a klubami. No i sondowano, jaki klub, w jakiej telewizji i za jakie pieniążki chciałby wylądować. Jeżeli chodzi o Wisłę, to te pierwsze kontakty były już nawet w maju, bo przypomnę, że Wisła Puchar Polski zdobyła 2 maja, więc te rozmowy trochę trwały, ale z tego co wiem, to już właściwie zostały sfinalizowane do tego stopnia, że jakiś tam draft umowy jest, no i prawdopodobnie w ciągu najbliższego czasu nastąpi jego podpisanie.
Radziłabym potraktować to poważnie i podpisać.
To jeżeli chodzi o krakowską Wisłę, omawiam ją na początku, to też dlatego, że ona swoje pierwsze mecze w eliminacjach europejskich pucharów zagra 11 i 18 lipca, bo takie są daty pierwszej rundy eliminacji Ligi Europy, w których Wisła przecież wystąpi. No i kto teraz mecze Wisły Kraków pokaże? No, powiedzmy, że wszystko na to wskazuje, może tak sprawę postawię, bo skoro umowa jeszcze podpisana nie jest, no to trudno coś oświadczyć jednoznacznie. Natomiast wszystko wskazuje na to, że mecze Wisły będziemy oglądać w stacjach telewizji Polsat. To może dodam od razu, że w sumie było tak, że najbardziej o mecze wszystkich polskich klubów starały się właściwie dwie telewizje. To właśnie Polsat, który, przypomnę, choć to jeszcze nieoficjalne, nabył prawa do Ligi Europy, a także Ligi Konferencji UEFA oraz Telewizja Polska, która zawsze chętnie od lat pokazuje eliminację europejskich pucharów, jeżeli są tam polskie drużyny, niezależnie od tego, czy jakieś rozgrywki potem ma, czy ich nie ma. Wiadomo, że kiedyś z Polsatem była dogadana na prawo do pokazywania jednego meczu w tygodniu, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów. Potem od Viaplaya wykupowała licencję na mecze polskich drużyn w Lidze Europy i Lidze Konferencji Europy. No ale teraz na razie Telewizja Polska a propos europejskich pucharów żadnych umów nie ma, natomiast negocjuje też to, żeby eliminacje polskich klubów były pokazywane na jej antenie. Dlaczego mówię, że bliżej Wisła jest Polsatu? Ano dlatego, że z tego, co się orientuję, to w ogóle oferty Polsatu na tegoroczne eliminacje europejskich pucharów są bardzo dobre i dość wysokie, dlatego myślę, że większość klubów, które się do kwalifikacji europejskich pucharów dostały, może z oferty Polsatu skorzystać.
Dogadajmy się. 200 złotych i jako premia ten bezcenny argentyński kaktus.
I tu jeszcze jedna informacja a propos Białej Gwiazdy, bo z tego, co się orientuję, to jest duże prawdopodobieństwo, że jeżeli to rzeczywiście Polsat podpisze z Wisłą umowę, no to będzie pokazywał Wisłę już aż do końca eliminacji. Ja tylko przypomnę, że dwie rundy w tym roku Wisła Kraków ma pewne w europejskich pucharach, czyli pierwszą rundę, w której jest rozstawiona i drugą rundę, w której rozstawiona nie będzie. Nie wiadomo, gdzie ta druga runda, czy dalej w eliminacjach Ligi Europy, czy też jak pierwszy mecz Wisła przegra, no to spadnie do eliminacji Ligi Konferencji i jeden nadawca będzie pokazywał potem eliminację tych rozgrywek. Tak jak mówię, a propos Wisły, wszystko powinno wyjaśnić się być może jeszcze nawet przed startem Euro, czy też przed meczami Polaków, dlatego informuję, jaka jest sytuacja na chwilę obecną. Jaka jest sytuacja dotycząca innych klubów? Poniekąd analogiczna, to znaczy z tego, co się zorientowałem, Polsat złożył dość dobre oferty także innym klubom, więc myślę, że to w tym roku skończy się tak, że większość spotkań w eliminacji europejskich pucharów obejrzymy właśnie w stacjach Polsatu. Bo pewnie być może będzie to także Jagiellonia Białystok, która nad tą ofertą pochyla się ciepło i zapewne także Śląsk Wrocław. Akurat a propos Jagiellonii Białystok, ona gra w eliminacjach Ligi Mistrzów. Nie wiem, czy ta umowa od razu będzie podpisana na ileś rund, bowiem Jagiellonia też jest pewna tego, że w trzech rundach co najmniej wystąpi, bo jeżeli noga powinie jej się w eliminacjach Ligi Mistrzów, to spadnie do Ligi Europy. Jeżeli powinie jej się noga w eliminacjach Ligi Europy, no to spadnie na Ligę Konferencji. Ten schemat znamy, więc nie będę się nad nim, nie będę go tutaj wyjaśniał. Natomiast no, Liga Mistrzów to są na tyle interesujące rozgrywki, że ważne jest też, z kim Jagiellonia będzie w nich grała, kogo będzie miała jako rywala, bo przecież może być to bardzo atrakcyjny rywal w którejś rundzie, także wartość takiego meczu w telewizji pójdzie ostro do góry. W związku z tym, z tego co wiem, to akurat chyba z Jagiellonią Białystok ta umowa dotycząca startu w europejskich pucharach. Przypomnę, że Jagiellonia zaczyna od drugiej rundy eliminacji Ligi Mistrzów. Będzie pewnie negocjowana, czy też ta umowa będzie parafowana potem dalej, jeżeli, no właśnie, albo Jagiellonia dłużej będzie grała w eliminacjach Ligi Mistrzów, albo szybciej będzie spadała do tych niższych rund.
Protestuję. To są insynuacje.
Tak niewiele powiedziałem a propos Legii Warszawa, która przecież też gra w eliminacjach Ligi Konferencji Europy. Ba, mało tego, jest tam rozstawiona aż do końca eliminacji. No i to jest też ważna informacja dla nadawców, bo jest po prostu większa szansa, że Legię któraś z telewizji będzie dłużej pokazywała. Czy to będzie Polsat, czy tvp? No myślę sobie tak też logicznie i nawiązując do tego, co było kiedyś i znając pewną optykę prezesa Mioduskiego, który w poprzednich latach w różnych negocjacjach brał udział, że zapewne tak się stanie, że któryś z tych klubów też się zdecyduje na ofertę tvp, która pewnie w którymś momencie, widząc, że być może traci inne kluby, to też do jakiejś oferty coś doda. A wiem, że też prezes Mioduski zawsze lubił, jeżeli Legia jest prezentowana na ogólnopolskiej antenie, no bo wtedy w przypadku tvp byłyby to mecze na ogólnodostępnym kanale TVP Sport. Dlatego tak sobie myślę, ale to bardziej jest moje przeczucie niż jakieś pewne informacje dotyczące negocjacji, że być może właśnie to Legia wzorem lat ubiegłych wyląduje, wielu ubiegłych lat, wyląduje właśnie na antenie tvp. Tak swoją drogą to też dla tvp bardzo ważny i cenny produkt, bo jak sobie przypomniałem ostatnie eliminacje pucharowe w wykonaniu Legii, to tam na przykład oglądalności meczu z Midtjylland, to już była czwarta runda eliminacji, sięgała miliona widzów, więc to jest bardzo dobry wynik, ale też te poprzednie rundy, w których Legia grała z trochę słabszymi klubami, były oglądane średnio przez ponad pół miliona, nawet 700 tysięcy osób, więc to też jest gra warta świeczki. Kolejna informacja jest taka, że kluby te ostatnie, które wymieniałem, czyli Legia, Śląsk i Jagiellonia, one rozpoczynają walkę w eliminacjach europejskich pucharów dopiero w tym terminie 23, 24, tak, czy nawet 25 lipca, więc tutaj tego czasu na negocjacje jest trochę więcej. Natomiast też jak usłyszałem, to jeden czy drugi klub będzie chciał sfinalizować tą umowę też w najbliższym czasie, więc myślę, że pewnie po Wiśle albo od razu po Wiśle zaraz też będziemy mieli jakieś oficjalne informacje dotyczące tego, kto i jakie kluby będzie pokazywał.
Tyle na dzisiaj. Wiem, że są inne tematy. Staram się trzymać <laughs> rękę nad tymi tematami, więc mam nadzieję, że z kolejnymi sprawami powrócę do Was trochę szybciej. Jak to wszyscy mówią, subujemy, zostawiamy łapki, to też będzie większa motywacja do tego, żeby powiedzieć Wam, gdzie Serie A, a gdzie Ligę i co tam się jeszcze na rynku telewizyjnym dzieje. Przecież Formuła 1 będzie jeździć, jeździć, jeździć. I gdzie się zatrzyma. Tak, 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 a jest też temat Bundesligi i tak dalej. Subujemy, zostawiamy łapki i będzie vlogów więcej. Adios.